trzynastego października w Publicznej Szkole Podstawowej imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Wysokim Kole odbyła się uroczysta akademia z okazji Dnia Edukacji Narodowej. W apelu wzięli udział między innymi poseł na Sejm R P Agnieszka Górska, starosta kozienicki Krzysztof Wolski, wójt gminy Gniewoszów Marcin Gac oraz przewodniczący Rady Gminy Maciej Baran.
Dziękuję nauczycielom pracującym w Publicznej Szkole Podstawowej imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Wysokim Kole za zaangażowanie w pracę, za wyrozumiałość i cierpliwość w stosunku przede wszystkim do uczniów. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności. Życzę wielu osiągnięć w pracy zawodowej i poczucia dumy z własnego udziału w kształtowaniu przyszłości młodych pokoleń przyszłych Polaków. Dziękuję serdecznie wszystkim pracownikom, również niepedagogicznym.
Z panem starostą na samym początku wskazywaliśmy, jak pięknie wyglądają dzieci. Myślimy, że to taka wspaniała wizytówka właśnie dla nauczycieli, którzy swoją rolę spełniają w sposób perfekcyjny i za to chcę dzisiaj bardzo serdecznie podziękować wszystkim nauczycielom za ten trud, który wykonują każdego dnia. A dodatkowo chciałabym przekazać podziękowanie od pana profesora ministra Przemysława Czarnka, z którym rozmawialiśmy w ubiegłym tygodniu, który prosił o przekazanie serdecznych życzeń.
To, co dzisiaj tu robicie, czyli ta akademia na korytarzu, to już bardzo rzadko się zdarza, ale to wspaniałe posunięcie ze strony pana wójta, czyli złożenie wniosku w trzeciej edycji, czyli tam, gdzie były P G R-y, do Polskiego Ładu i otrzymanie tych pięciu milionów na budowę sali gimnastycznej, to myślę, że patrząc na tą dzisiejszą akademię, to jest wspaniałe posunięcie, które po prostu wprowadzi was w dwudziesty pierwszy wiek, bo sala gimnastyczna to jest naprawdę okno na świat, bo to jest po prostu budowanie tężyzny, to jest przygotowanie społeczeństwa po prostu takiego przygotowanego do wysiłku, a poza tym zdrowego. A myślę, że jak jest każdy zdrowy, tak jak wiemy, zawsze jak sobie życzenia składamy, to wszystkiego najlepszego, ale zdrowia przede wszystkim. Także życzę Państwu dzisiaj naprawdę cierpliwości, zaufania do rodziców, bo myślę, że ten apel trafił do nich, zaufania do rodziców, wsparcia ze strony tutaj samorządu, pana wójta i po prostu jak najlepszej atmosfery i wiary tych maluchów, że to, co robicie, to jest dla ich dobra. Proszę Państwa, proszę przyjąć te kwiaty na ręce pani dyrektor, a dla wszystkich pedagogów uczących w tej szkole. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo wszystkim. Rzeczywiście te kwiaty przekażemy wspaniałe na ręce nauczycieli. Oczywiście postawimy w pokoju nauczycielskim, żeby każdy mógł również poczuć się, że to są te kwiaty dla nich.
Życzymy dużo sił i wytrwałości w trudnej i odpowiedzialnej, ale jakże ważnej i szczytnej pracy oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym.
Podczas uroczystości przyznano honorowe tytuły Przyjaciela Szkoły, którymi wyróżnieni zostali poseł na Sejm R P Agnieszka Górska, starosta kozienicki Krzysztof Wolski oraz wójt gminy Gniewoszów Marcin Gac. Dyrektor na ręce poseł Górskiej przekazała również podziękowanie dla prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego w związku z dofinansowaniem w kwocie pięciu milionów złotych, jakie otrzymała placówka z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład na budowę sali gimnastycznej.
Chciałem pani poseł złożyć serdeczne podziękowania za wsparcie przy staraniu się o środki na budowę sali. Bardzo dziękujemy.
Tego dnia wręczone zostały również nagrody dyrektora szkoły za szczególne osiągnięcia w pracy dydaktyczno-wychowawczej. W programie artystycznym uczniowie przekazali swoim nauczycielom wiele podziękowań i ciepłych życzeń. Nie zabrakło również pełnych humoru scenek z życia szkoły.
Haniu, dlaczego płaczesz? Bo śniło mi się, że szkoła się paliła. Nie płacz, to tylko sen. No właśnie dlatego płaczę. Jaś przychodzi do domu i mówi do taty.
Tato, dostałam szóstkę w szkole.
Naprawdę?
Tak, dwójkę z polskiego, dwójkę z matematyki i dwójkę z historii.
Nauczycielka języka polskiego pyta Hanię.
Haniu, przeczytałaś trylogię Henryka Sienkiewicza?
To trzeba było przeczytać?
Tak, na dzisiaj.
Kurczę, a ja przepisałam. Mama mówi do Hani. Haniu, czy zdajesz sobie sprawę z tego, ile kosztuje nas twoja nauka?
Tak, mamo, dlatego staram się uczyć jak najkrócej i jak najmniej.
Małgosia pyta tatę. Tato, a pamiętasz, jak mi opowiadałeś o tym, jak cię wyrzucili ze szkoły za złe sprawowanie?
A czemu akurat teraz ci się to przypomniało?
No bo wiesz, historia lubi się powtarzać. Hania pyta nauczycielki. Proszę pani, czy ukarałaby mnie pani za coś, czego nie zrobiłam? Ależ nie, Haniu. Uf, to dobrze, bo nie zrobiłam pracy domowej. A teraz pytanie do was, uczniowie. Czym się różni kura od ucznia? Hmm, nie wiecie? Kura znosi jajko przez minutę, a uczeń szkołę musi znosić przez siedem godzin dziennie. Choć czasami lekcja strasznie dłuży się, nasze myśli ciągle uciekają gdzieś. Szkolna wiedza to podstawa, Dobrze o tym wiesz, z internetu nie nauczysz się. Szkoda. Kochani nauczyciele, dziś chcemy podziękować Wam za cierpliwość, dobre serca i za cenny czas, który chętnie poświęcacie nam. Kochani nauczyciele, przyjmijcie od nas życzeń moc. Za kłopoty przepraszamy, wszyscy zaśpiewamy, by piosenka brzmiała cały rok.